Witam serdecznie, spotykamy się po raz kolejny. Oczywiście Volkswagen Phaeton pięć zero V dziesięć. Mały kłopot, wyjąca pompa od wspomagania. Wąż oczywiście od pompy do maglownicy nowy, w oryginale. No i tak niestety sobie wyje, posłuchajcie. Mam nadzieję, że to słychać. No i co? Procedura serwisowa mówi, żeby wymienić pompę od wspomagania, yy, trzeba wymontować silnik. W przypadku V dziesięć. No to w serwisie może tak robią. Ja postaram się zaprezentować, że nie trzeba tak robić. Zabawę zaczynamy od demontażu podłogi, czy też osłony silnika. Pompa wspomagania znajduje się po stronie kierowcy. Tu jak widać tłumik od Webasto. Łączenie węża od wspomagania. Poduszka silnika. O, tak wygląda V dziesięć od spodu, z kanału. No i tam, gdzie teraz świecimy, to widać właśnie łączenie, gdzie są te napisy białe. To jest pasek, który łączy kółko wyjściowe z pompy wspomagania i to kółko przekazuje napęd na kompresor klimatyzacji. Tak jak widać. O. O, kamerka nie chce złapać ostrości, ale no ale umówmy się, że po prostu widać, że ta pompa gdzieś tam jest. Po odkręceniu kilku rzeczy będzie widać coś więcej. Autko mamy podlewarowane. No i powoli będziemy zaczynać zabawę. Druga strona tak samo. Dlaczego nie dysponuję podnośnikiem kolumnowym?
Auto musi stać na klockach. I co teraz, żeby dostać się do pompy od wspomagania przy sympatycznym silniku V dziesięć? No tak, musimy odkręcić te dwie śruby, drążek stabilizatora odłącznika, drążka stabilizatora po obu stronach. Kolejny krok, kolejny krok, demontaż rury łączącej tłoczenie turbiny z intercoolerem. Następnie elektryczna pompka obiegowa, spuszczenie płynu chłodniczego z silnika. Prawdopodobnie jeszcze będzie demontaż tej rury, z tego co pamiętam. Już raz to kiedyś tam robiłem. Czyli trzeba na dwie śruby imbus numer pięć odkręcić tą rurę od turbiny. Odkręcamy poduszkę lewą silnika od belki silnika, prawą poduszkę. Demontaż rury na ssaniu turbiny jeszcze wchodzi w grę. Rozłączenie tych węży podciśnieniowych, elektryka do elektrozaworu od poduszek silnika. No i na kolejny krok to odkręcenie tutaj trzech śrub z obu stron. Demontaż belki, na której spoczywa silnik. Oczywiście uprzednio podbudowujemy sobie deski pod miskę olejową silnika. Jak już wymontujemy belkę, musimy jeszcze wymontować lewą łapę silnika, lewą poduszkę silnika. Potem odkręcamy kompresor klimatyzacji i mamy wtedy dwie śrubki na trzynaście klucz, które trzymają pompę wspomagania do bloku silnika. Kolejna aktualizacja tematu. Jak widać, pompa obiegowa elektryczna płynu chłodniczego zdemontowana. Odkręcona śruba y, trzymająca rurę na tłoczeniu pompy wspomagania. Tam w tej otchłani, o, tam widać koniec pompy wspomagania, gdzie ten pasek biały. Początek znajduje się w bloku silnika, yy, uwikłany w kasetę rozrządu.
Tutaj mamy, tutaj gdzie tak lampka trochę prześwietla, o, tu trzeba było też odkręcić śrubkę, która trzyma rurę doprowadzającą powietrze z filtra na ssanie turbiny. No i taka trochę smutna aktualizacja. Nadkole prawe trzeba zdemontować i zbiornik spryskiwaczy. Dlaczego? Prosta sprawa. No bardzo prosta. Tam mamy taką śrubę Holender. O, w takim lekkim odcieniu zielonym. To jest śruba trzymająca belkę silnika. No niestety, jak widać, nie da się jej odkręcić bez demontażu zbiornika spryskiwaczy. No i poza tym na razie żadnych, żadnych szczególnych uchybień nie ma. Turbina zdrowa, jak widać, oleju za bardzo nie ma. No i tyle. E, tutaj mamy kompresor klimy. Tam łapa silnika. W łapę silnika jeszcze schowano sprzęgło zrywalne kompresora klimatyzacji. No i tyle. Działam dalej. Za chwilę kolejna aktualizacja. Mamy zdemontowaną belkę mocującą silnik. Silnik jest podbudowany na grubych deskach. Proszę, nie ma belki, która trzyma silnik. W sumie na której to silnik spoczywa. No i mamy prawą poduszeczkę silnika, tu mamy lewą. No i teraz nasza ukochana pompa, już trochę ją widać. Jest to, jest to tutaj, gdzie ten napis E G jeden. Tu widać wał kompresora klimatyzacji, a do tyłu jakby auta mamy, mamy naszą kochaną pompę od wspomagania. O, już widać nawet rurkę na tłoczeniu pompy. O, powoli posuwamy się do przodu. No i poduszeczkę mamy już odkręconą. Ładnie, tak to widać. Tutaj, kurczę, jedna ręka za mało, żeby pokazać, ale Tutaj mamy śrubę od góry na łapie silnika. Śruba na klucz szesnaście. Trzeba tą poduszeczkę odkręcić. Wtedy uzyskujemy dostęp do tamtej śruby, gdzie świecę. Śrubka na klucz imbusowy, piątkę. To jedna z dwóch śrub, która trzymie rurę na tłoczeniu turbiny. I jeszcze jedna rzecz jest do zdemontowania dokładnie też tam, gdzie o teraz jest widoczna na dziesiątkę klucz jest nakrętka. I tą rurę musimy zdemontować. Dopiero możemy odkręcić cztery śruby od łapy silnika. Rura z tłoczenia turbiny zdemontowana. Tam właśnie w tym sympatycznym miejscu tu mamy jedną śrubkę i tam mamy drugą śrubkę. Trzecia nakrętka w sumie to jest mocowanie tej rury do śruby od łapy silnika. No i teraz już, teraz już widać, to jest pompa od wspomagania przy silniku V dziesięć. Tak to wygląda. Górny wąż ssanie, dolna rurka tłoczenie. Taki podgląd tu jest w ten deseń. Rura, która <clears throat> musiała zostać zdemontowana. Wygląda tak. No i tutaj mamy jedno ucho, drugie. No, to trzeba było odkręcić, żeby mieć dostęp do dalszego demontażu. Na razie tyle części leży. Także nieźle, posuwamy się do przodu. No, kolejne wejście, kochani. Mamy już odkręconą łapę silnika. Proszę bardzo. Tam jest, mamy pompę wspomagania, kompresor klimy. Przejdźmy na drugą stronę barykady. Oj, tak to wygląda. Rozpinamy wąż na ssaniu pompy. Musimy poluzować tą rurkę na tłoczeniu, żeby ściągnąć łapę.
No i teraz tylko dzielą nas trzy śruby. Odkręcamy kompresor klimatyzacji na trzynastkę klucz. Odsuwamy go troszeczkę. I dwie śrubeczki. O, tu jest jedna śrubeczka na trzynaście klucz. Tam jest druga śrubeczka. I wyciągamy pompę. Kompresor, jak widać, odkręcony. Jedna śrubka, druga, trzecia z tyłu. Ładny dostęp. Sprawdzamy przy okazji sprzęgło jednokierunkowe. W tą stronę przepuszcza, w tą stronę ma chęć obracać kompresorem. Wszystko się dzieje dobrze. Zresztą niedawno zakładane nowe. Ściągamy, powiedzmy, pasek, jak to woli. No i za chwileczkę pompa wyjedzie na zewnętrzną. Proszę bardzo, pompa wyciągnięta z silnika. Ten tryb zazębia się z trybem takim pośrednim, który służy do napędu tej pompy. Tryb napędzający wchodzi w skład kasety rozrządu, która była zresztą wymieniana w tym silniku. Ten tutaj trybik, na to nasadzany jest gumowy łącznik i taki sam tryb, z tym, że to będzie sprzęgło jednokierunkowe, znajduje się na osi kompresora klimatyzacji. Jak to tu wygląda? Proszę, tak to wygląda. No i tam, gdzie widać te ząbki, to już jest tryb, który wychodzi z kasety rozrządu i napędza nam pompę wspomagania, a zarazem kompresor klimatyzacji w silniku V dziesięć. Pompa wymieniona. Trwa to chwilę, ale najpierw trzeba poświęcić kilka godzin, żeby wymontować to wszystko, co blokuje dostęp do pompy. Zaczynam montaż z powrotem. Myślę, że wszystko będzie w porządku. Pompa po regeneracji. Mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Pompa wspomagania wymieniona. Wszystko w porządku. Nie ma żadnego buczenia, nic. No i pokażemy, jak to wygląda tutaj.
Kręcimy kierownicą, nic nie słychać. Także warto się pobawić, stracić kilka godzin i nie wierzyć procedurze serwisowej, żeby do wymiany pompy wspomagania wyciągać silnik. Kilka godzin i pompa wymieniona, chodzi bez zarzutu. Jeszcze dzisiaj kontrola oleju i tak dalej. Wszystko jest w porządku. Pozdrawiam serdecznie, hej.